W kolejnym dniu. Ja nazywam się Ala, witam Was na moim kanale o nazwie Zdrowotek. W dniu dzisiejszym są jakieś plany? Chyba nie za bardzo. Dziś, dzisiaj, wczoraj praktycznie siedziałam cały dzień przy dietach, przy rozpisywaniu diet. Tutaj mam wstępną, powiedzmy, dietę, ale już jest rozpisana, wstępna. No tak, bo już co dwa tygodnie po prostu zmieniam tą dietę, nie sobie. Jest to osoba jedna z moich bliskich, druga osoba ze znajomych i jeszcze parę innych pozostałych osób. I po prostu siedzę sobie, rozpisuję diety. Praktycznie cały dzień przy komputerze. Um, nie narzekam, bo to lubię robić, bo to lubię robić, więc nie narzekam i to jest spoko. Tylko wkurza mnie to, że to, co miałam zapisane na komputerze, tego różnego rodzaju diety, niestety na komputer dostać się nie mogę, bo system padł, jest klapa. A nie wiem, nie wiem, nie jestem pewna, czy to po prostu gdzieś zapisałam na jakimś pendrive'ie. Wydaje mi się, że jest to możliwe, że gdzieś tam sobie to jednak zapisałam na jakimś pendrive'ie, ale mając około dziesięciu pendrive'ów, nie podpisałam na którym pendrive'ie i nie wiem, po prostu muszę siąść, każdy po kolei włączać, wyłączać i zobaczyć, który to pendrive. Więc trochę zabawy przede mną będzie, ale za chwilkę siadam e, i rozpisuję dietę. Pierw muszę przeprowadzić wywiad z tą osobą, czyli po prostu krótko mówiąc wysyłam pytania, które już gdzieś tam kiedyś wcześniej sobie ułożyłam i wysyłam te pytania i po prostu potem na podstawie tych pytań, no oczywiście przede wszystkim podstawa jest um, badanie krwi, potem na podstawie tych um, pytań, odpowiedzi jestem w stanie ułożyć dietę. Na podstawie tego wywiadu. Oczywiście jak osoba nie kłamie, bo jak ktoś kłamie, owszem, ułożę dietę, ale potem robi się mały problem, jeśli chodzi tutaj o zrzucenie kilogramów. Bo skoro ktoś kłamie, to niestety no, no nie jestem w stanie. Yy, na przykład ktoś napisze, że może to, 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 a się okaże, że tego nie może. I często jest tak, że po prostu chodzi potem wzdęta ta osoba i też może mieć problem z rzuceniem parę kilo, więc trzymajcie kciuki, żeby to po prostu siąść, jak najszybciej rozpisać, bo dzisiaj jest niedziela, no wam pewnie się to pojawi w sobotę i praktycznie całą sobotę, całą niedzielę przesiedziałam na dietach, więc dzisiaj chcę to po prostu szybko, fajnie ogarnąć, żeby całego dnia nie siedzieć na dietach, żeby coś jednak z tego weekendu chociaż tyćkę jakoś małą mieć. Ale w ogóle mówiąc o diecie, niedawno wyczajam mega fajny produkt w Biedronce, bo nie ukrywam, jak ja trzymałam dietę sportową, nie było zero, no nie było żadnych zup oprócz bulionu z rosołu, a tak nic nie było. Teraz wyczajam mega fajne zupy, kremy z Biedronki, mam nadzieję, że wiecie, jakie chodzi, jak nie, no to tu gdzieś zdjęcie się pojawi. Mm, nie dość, że są mega spoko smakowo, no zawsze wiadomo, możecie Maggi dać, jak tam coś wam nie smakuje, soli, pieprzu, A druga rzecz, są mega spoko kaloryczne, bo kalorycznie, bo w taki, taki pojemniczek, ja nie wiem ile on ma, czy trzysta mililitrów, czy czterysta, coś koło tego, chyba trzysta, tak mi się wydaje, musiałabym spojrzeć. Um, to oprócz tego jest bardzo mała kaloryczność, sto trzydzieści jeden kalorii, zależy czy sto trzydzieści jeden, sto trzydzieści dwa, to się tak naprawdę niewiele waha między smakami. E, I to jest po prostu według mnie odkrycie roku, że trzymając dietę możecie jeszcze dorzucić te zupy i nie dość, że są mało e, kalorycznie, mała kaloryczność, to jeszcze po prostu sobie mega pojecie. W tym przypadku mnie poprosiła z tymi zupami osoba z rodziny. Wiedziałam, że są te zupy, ale nigdy nie miałam okazji spojrzeć, jak to kalorycznie wygląda. Się okazuje, że to naprawdę jest mała kaloryczność i mega fajnie wkomponują się w diecie nawet jako kolacja, bo nie mówię jako, jako yy, obiad, no bo kaloryczność jest za mała, tak samo śniadanie też nie za bardzo, to bardziej jako kolacja albo drugie śniadanie, ewentualnie podwieczorek. I mega fajnie nam się to mieści wszystko w kaloriach. Że nie tylko tak jak ja miałam sałatkę, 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 tylko jeszcze te zupy można sobie fajnie dorzucić. Ja idę szybko zjeść sobie śniadanie i zaraz zabieram się za dietę, bo myślę, czym szybciej się zabiorę, tym szybciej to skończę.
I die just a little bit to stay in your arms, yeah. But I'm so irrelevant, trying to play God. What did you think I would wake up the next day and say we're good? Come on, I know you ain't stupid, that's just not how heartbreak works. If I die just a little bit more, you'd still be gone. Guess I always knew that between I and you, one word that could have made all the difference was the thing we were missing. So why do I still want you? I know nothing's cool between I and you. So why do I still wanna love you? Just a word too few between I and you. So why do I still wanna love you? I was too unavailable, building my life, yeah. You were too unattainable, Out every night. Ooh. Guess I always knew that between I and you, one word that could have made all the difference was the thing we were missing. So why do I still want you? I know nothing's cool between I and you. So why do I still wanna love you? Just a word too few between I and you.
Dobra, dbam, kopam w z tym jedzeniem, bo mega fajnie smakuje, powiem, nawet minuty się nie waham, ja się
So why do I still wanna love you? What did you think I would wake up the next day and say we're good?
To ogarniemy. Teraz jeszcze szybko idę sobie herbatę zrobić, bo już szafranowa wypita. A mega, mega mi dzisiaj smakuje, więc idę sobie zrobić jeszcze jedną. Okej, siadamy, to ogarniamy. W ogóle sobie przypomniałam, bo ja te pytania gdzieś kurde mam, tylko wiem, że muszę zmienić użytkownika na Google i w tym momencie automatycznie te pytania mi wskoczą, bo wiem, że zakładałam je po prostu ym, na tablecie, bo na tablecie na innym koncie, na Google, więc de facto powinno, wydaje mi się, yy, to bez problemu mi wskoczyć. No zobaczymy, czy faktycznie to, to wskoczy. Teraz się loguję. Wchodzimy w aplikację, w dokumenty. Powinna mieć to zapisane. A, a. Nie wiem, dlaczego mi się to, dlaczego mi to przeskakuje na inne konto. O. Wywiad dietetyczny jest. Mam to. Mam to. Mega fajnie, że to mam. Więc zaraz to ogarnę. Mega fajnie mi się tutaj to wszystko, widzę, zapisało. Więc bardzo mnie to cieszy. Teraz tylko muszę te pytania podesłać osobom, które w obecnej sytuacji po prostu sobie mm, prowadzę. I, i mamy praktycznie to już ogarnięte. A już zaraz siadam i wstępnie układam jadłospis. Powiem Wam, tak mi się nie chce dzisiaj wyjątkowo, ale no niestety obiecałam, więc musimy to um, w jakiś sposób ogarnąć, więc ogarniamy i do dzieła. Już wstępnie diety ogarnięte. To mi gdzieś zajęło dzisiaj ponad troszkę godzinę, ale diety ogarnięte. Um, teraz jeszcze czekam na odpowiedzi, które tam wysłałam do paru osób, żeby mi po prostu odpowiedziały na, na, na pytania, no, które potrzebuję, żeby ułożyć dietę. No i Um, odpiszą mi te osoby, to siadam i lecę kolejne diety, ale na razie się tym nie przejmuję, po prostu teraz troszkę um, tutaj pogarniam jeszcze parę rzeczy prywatnych na komputerze i w sumie to tyle. Teraz to tak widzicie sami, że ej, przez taką pogodę, która jest za oknem, to jest taka trochę wegetacja, bo sami widzicie, że dużo vlogów jest z domu, ale no przez to właśnie, że, że jest taka pogoda, a nie inna, to po prostu mogę ogarnąć rzeczy, które no wcześniej nie miałam czasu, albo po prostu mi się nie chciało, bo to często też tak bywa, że po prostu jesteście, czujecie takie zmęczenie od wszystkiego, że nic nie chcecie robić, wszystkiego macie dość. Oczywiście to, co kocham, jak zawsze pada mi bateria, to jest wtedy najbardziej odpowiedni moment. Jak padają bateria, no i tak, i tak sprawa wygląda, po prostu ogarniam te diety. Jeszcze trochę, żeby ciepło się zrobiło, żeby się ciepło zrobiło, to będzie fajnie. To dzisiaj u nas w Opolu to nie dość, że śniegu naładowało, to jest zimno, no po prostu jest zimno. Dobra, to ja tu ogarniam parę spraw i na lapku nie ukrywam, że chcę sobie ściągnąć jakiś taki program do miksowania muzyki za darmo. Jak znacie jakieś takie programy, to piszcie na dole, to coś tutaj po prostu sobie ogarniemy, bo już tutaj ściągnęłam sobie na komputer program do montowania filmów, ale na razie jeszcze jestem na etapie prób i błędów, po prostu odkrywam ten program, bo nie ukrywam, no, że tu na tablecie już mam ten program obcykany i to jest piętnaście minut roboty, a tutaj no niestety trzeba to na nowo ogarnąć. Jak ogarnę, to po prostu będę sobie kleić tutaj te filmy na laptopie.